Siemanko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj kolejny odcinek oczywiście z kariery Papierka, waszej ulubionej. Dzisiaj yy, w P K yy, wracamy po tym ostatnich mistrzostwach świata juniorów w Lahti, gdzie zgarnęliśmy srebrny krążek indywidualnie i złoty w drużynie, więc było świetnie. Dzisiaj dwa yy, te yy, konkursy w Willingen i dwa w Trondheim. Które są szczególnie wa yy, ważne, podkreślam to po raz drugi, w poprzednim odcinku też to podkreślałem. Są szczególnie ważne, ponieważ tam za rok będą mistrzostwa świata seniorów, gdzie do kadry będziemy się chcieli oczywiście yy, załapać. A w generalce P K niszczymy Benjamina Ostwolda z przewagą trzystu dwudziestu ośmiu punktów. Piąty jest Paweł Wąsek, jedenasty Tomek Pilch, yy, dwudziesty czwarty Wolny, trzydziesty pierwszy Stękarz, trzydziesty czwarty Kot i trzydziesty dziewiąty Juroszek. Jeśli chodzi o Fiskap, to, yy, to się nic nie zmieniło, więc yy, tak sobie po prostu szybko przyjadę, jakby ktoś nie widział poprzedniego odcinka. Yy, no bo po prostu tu się nic nie zmieniło, bo yy, ci Fiskapi tak samo odpoczywali po mistrzostwie seniorów jak my, my z P K, a w Pucharze Świata były konkursy chyba od poprzedniego odcinka w Lake Placid. I general, liderem generalki jest z gigantyczną przewagą Stefan Kraft, dwieście czterdzieści osiem ogromnym Zajcem i chyba odbierze Zajcowi drugą kryształową kulę z rzędu. To ciekawe trzeci już Deschwanden, więc niesamowicie. Siódmy Żyła, dziesiąty Kubacki, siedemnasty Zniszczoł, yy, trzydziesty piąty Stoch, trzydziesty piąty Janek Habdas. Nie wiem jak Polaków rewelacji, ale też nie jest jakoś totalnie. A na Pucharze Narodów pracą Austriacy przed Norwegami, Słoweńcami, Polska na miejscu piątym. Yy, dobrze, więc yy, przejdziemy sobie już zaraz do treningu w Willingen, ale zanim to pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, yy, jeszcze z dzwoneczkiem, zostawić yy, polubienie pod tym filmem, żeby nie ominęły was żadne kolejne treści na moim kanale, a my, myślę, przechodzimy sobie już na trening do Willingen. Na trening zadanie jest takie, na dwie gwiazdki, skocz sto czterdzieści trzy metry z wiatrem pod narty. Czas, czas mam nadzieję wykonać ten trening. W Lahti się nam udało, ostatnio ogólnie udaje nam się wykonywać te treningi, tylko w tym sezonie chyba w Sapporo nam się nie udało, ale to nie jest ważne, bo my lecimy świetnie i lecimy, żeby ukończyć ten trening sto pięćdziesiąt i pół, trening z gigantyczną przewagą zaliczony, czas na kwalifikacje. No i w końcu w kwalifikacjach na Mylenko w szance wieje nam pod narty, bo ostatnio w tej karierze to jakaś klątwa była z tym wiatrem w plecy, ale w końcu udało się, żeby wiało nam pod właśnie narty. sześćdziesięciu zawodników na stawce. My oczywiście jesteśmy liderami. Ciekawy prowadzi w tej kwalifikacji Maksymilian Steiner, więc myślę, że tak dość standardowo. No, walczymy. No w kwalifikacji no, są po to, by się zakwalifikować, nieważne jest, czy zwyciężymy w nich, no bo to jest puchar kontynentalny, tak? Tu kwalifikacje nie czynią jakiejś dużej roli, tak samo jak też w innych skokowych ligach, chyba że skaczymy w rower czy coś, czy w którymś ze skoczni. A w kwalifikacjach skok bardzo ładny, skok bardzo ładny, sto pięćdziesiąt jeden metrów, co udaje nam podium kwalifikacji i miejsce trzecie z stratą jeden i siedem do Maksymiliana Steinera. Liczę na podobny wynik w pierwszej serii konkursowej.
bo będzie to naprawdę przyjemny skok, a prowadzi znowu Steiner przed Wąskiem tym razem. Wiatr pod narty nie jest jakiś taki silny. Musimy skoczyć sto pięćdziesiąt trzy metry, żeby wyprzedzić Steinera, który widać podczas tego weekendu prezentuje się naprawdę ładnie. A ten skok, no nie mogę go ocenić. Czy on będzie lepszy? Tak jest chyba. Chociażby podobny jak w kwalifikacjach. Ojej, trochę gorszy, trochę gorszy. Na dziewiąte miejsce, więc będziemy atakować, będziemy atakować podium, do którego tracimy, no do prowadzenia tracimy dziesięć jeden, ale do podium jest to strata no, nieca-, niecałych sześciu punktów. Więc może tutaj uda się zaatakować jakieś podium, chociaż nie liczę na to, ojeju, Austriacy niszczą rywali. Steiner przed Embacherem. A nie, bo to Ortner prowadzi, ja myślałem, że Steiner prowadzi, a to Ortner. Pomyliłem dwóch Austriaków, dobra. Wybaczcie mi tę pomyłkę, sto pięćdziesiąt siedem i pół. Ten Steiner skoczył sto pięćdziesiąt sześć i pół, to i tak nie zmieniło niczego, się tutaj dobrze prezentuje, ale mam nadzieję, że damy podobny skok jak właśnie yy, yy, wcześniej wspomniany Maksymilian Steiner. Tak, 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 tak. Świetny skok papierka. Jeszcze były bardzo dobre warunki, będzie sporo odjęcie, sto pięćdziesiąt trzy metry. I druga pozycja, no ciężko byłoby wyprzedzić prowadzącego w tej chwili Maksymiliana Steinera. jeden i trzy tylko do niego straciliśmy. No to nie jest raczej skok na podium, ale na top pięć jak najbardziej. Czwarte miejsce. jeden i trzy brak Steinera. Wygrywa Paweł Wąsek, więc z tego też się bardzo cieszymy. Drugi Laje, trzeci Steiner, czwarci my. Kończymy tą, znaczy nie było tam jakiejś serii zwycięstw, nie było no właśnie. Więc nie kończymy żadnej serii. A osiemnasty Wolny z Polaków, dwudziesty czwarty Pilch i dwudziesty siódmy Kot, więc naprawdę bardzo y, fajnie. Nas na podium nie ma, a my widzimy się już w kolejnych y, kwalifikacjach. No i wróciliśmy na stare śmieci, bo znowu wieje nam y, w plecy, chociaż czy wranie w plecy można nazwać starymi śmieciami? Dobra, nieważne. Lecimy sobie już z tymi kwalifikacjami. No, znowu niestety wieje nam w plecy, nie można będzie sobie fajnie polatać. Tylko raz mieliśmy taką okazję. A prowadzi skokiem Ortner, o czterdzieści siedem. No Ortner się świetnie prezentuje razem ze Steinerem, który niestety w poprzednim konkursie pomyliłem. sto czterdzieści sześć i pół metra na sekundę w plecy. Yy, no to jest doskoczenie jak najbardziej, ale było złe wyjście z progu. No i skok będzie taki przeciętny, można powiedzieć, bo to było zaledwie sto trzydzieści sześć i pół, sto trzydzieści sześć i siedem jest bardzo podobna nota co do odległości i dwunasta pozycja dodało. Wąsek czwarty, więc rywalizacja o lidera kadry B Wąskiem dalej trwa, ale my Wąska sporo wyprzedzamy, no bo tym, co robiliśmy na początku sezonu, to jest coś niesamowitego. Prowadzi Andrzej Chore, ex aequo z Clemensem Aignerem. Coś kariery papierka i w ogóle fajskie, ja nie zauważam, że to jest ex aequo, bo nie ma tego samego numeru, tylko po prostu ma jeden i dwa, a nota jest taka sama, więc to jest dość dziwne.
Oj, oj, powinienem się skupić na skoku, a nie na mówieniu jakichś anegdotek. Czy to będzie druga seria? Raczej powinna być. No, skok naprawdę przeciętny i dwudziesta trzecia pozycja, ojeju. No dość słabo to wyszło, bo dwudziesta trzecia pozycja to nie jest kolorowo. Tracimy trzynaście i cztery, a w poprzednim traciliśmy, byliśmy dziewiąci, tracimy dziesięć, więc no to nie jest dużo. Prowadzi Harry przed Aignerem i Ostwaldem. To jest bardzo, bardzo, bardzo ciekawe. Dobrze, teraz czas na nas. Prowadzi Filip Raimund, trzech Niemców na prowadzeniu. Silny tylny wiatr, sto trzydzieści dziewięć metrów. Musimy skoczyć, żeby utrzymać tą pozycję, która będzie po pierwszej serii, ale no chcemy atakować oczywiście, no bo taki jest papierek, on w Kuusamo z dal-, odległych pozycji skoczył na zwycięstwo, ale ten skok taki nie będzie, ale mamy naprawdę, mieliśmy bardzo, cię-, bardzo ciężkie warunki. No i będziemy drudzy za Raimundem, yy, bo chyba teraz Raimund prowadził tak, trzy i sześć za Raimundem, ale sporo punktów, dos-, dokładnie siedem i cztery za Liso, więc jest naprawdę fajnie, a my awansowaliśmy na czternaste miejsce, wygrał Aigner przed Oswaldem, który był drugi ex aequo z Laje, czwarty Hore, piąty Steiner, szósty Ringen, ósmy Pilch, dwunasty Wąsek, trzynasty my, piętnasty Kot, dziewiętnasty Wolny, no i więcej Polaków nie znalazło się już w tej top trzydzieści, więc kończymy ten weekend w Willingen bez podium, więc ciekawie tylko z jednym top dziesięć widzimy się w menu głównym. No a w generalce nasza przewaga stopniała, y, aż o siedemdziesiąt punktów, bo mamy tylko dwieście osiemdziesiąt sześć y, punktów nad, przewagi nad Benjaminem Oswaldem, na którego, do którego już sporo traci właśnie Paweł Wąsek. Taki Puchar Narodów, który jest nieważny, no bo to przecież P K. No nasza przewaga nad Norwegami stopniała, no i tak, to i tak nie jest ważne. Coś się mylę, ale dobra, to też, też mało ważne. Przejdziemy sobie już na trening na skocznie w Trondheim. No i na drugim już treningu w tym odcinku zadanie jest takie, również na dwie gwiazdki, skocz y, sto trzydzieści jeden metrów z minus drugiej belki. Y, zastanawiam się, czy to zadanie w ogóle jest wykonalne, ale chyba tak, ponieważ wieje nam w, y, pod narty, ale ten wiatr, no słab, słabnie tutaj ten wiatr pod narty. No, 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 to jest na dwie gwiazdki. Ciężkie coś. sto dwadzieścia dziewięć, no trochę brakło. Mamy jeszcze drugą próbę oczywiście. Ciężkie, ciężkie to zadanie, no może uda się je wykonać. Oby tak. Poczekamy, aż ten wiatr jeszcze będzie trochę silniejszy, oby on się nasilał. No nie, on stoi na czterech dziesiątych. Dobra, skupiłem się na wyjściu z progu, chyba było troszeczkę lepsze. I które dalej mnie zaniosło? Czy to było sto trzydzieści jeden? Było czterdzieści trzy i pół. Trening zaliczony. Lecimy do kwalifikacji na skocznię Trondheim. No i w kolejnym konkursie czy kwalifikacjach znowu wiatr w plecy. No, prześladuje nas ten wiatr w plecy, no nie powiem, cały czas to powtarzam. No ale tak jest, no. Coś tu się niedobrego dzieje. Skaczemy w Trondheim. No bliziutkie to skoki, bliziutkie sto trzydzieści pięć, a nie, no to jest daleko w Trondheim.
No i dobrze, mamy silny, silny, nasilający się dodatkowo wiatr w plecy. Musimy skoczyć sto trzydzieści jeden i pół metra, żeby jakiś ładny skok oddać, żeby wyprzedzić prowadzącego. Co ja gadam? Ojojoj, słabiutko było, ale była też, był też silny wiatr bardzo z tyłu. Właśnie trzy rekompensaty i dopiero dwudziesta szósta pozycja. No to nie jest dobry skok w tych właśnie kwalifikacjach. Wygrał je Robert Johansson, który powraca do formy. W locie skakał dobrze, a tutaj już coś wygasł, ale widać, że na swojej ziemi powraca do, do, do dalekiego skakania. Tutaj prowadzi Dominik Peter, ten z początku sezonu, który tak wystrzeliwał. Takie świetne wyniki miał, pokonywał mnie. sto trzydzieści jeden metrów, tyle samo co kwalifikacji trzeba skoczyć, ale jest lepszy wiatr, są lepsze warunki. Chyba będzie lepszy skok, o wiele lepszy niż w kwalifikacjach. No, yy, o wiele lepszy niż w kwalifikacjach, ale tak ogólnie to nie jest jakiś świetny skok. Ale daje siódmą pozycję, daje możliwość walki o podium. Co naprawdę w takich warunkach na tej skoczni jest bardzo ciężkie. Tylko sześć jeden Dominika Petera tracimy. Więc jest, moi drodzy, naprawdę, naprawdę świetnie prowadzi kto? Stefan Laje. Ile? Jeden to sto trzydzieści cztery i pół. Świetny skok Laje. Moja to była, to już sobie zobaczę. Okej, jest szansa, jest szansa pokonać Lajego. Yy, dobra. Jest szansa pokonać Stefana. sto trzydzieści i pół trzeba skoczyć. Papierek. Chyba było ładnie, chyba było dobrze trafione. I chyba, chyba nie pokonamy Stefana Laje. Pokonamy, jest! Jest wyższa nuta niż Stefan Laje. pięć i sześć dodane. Niska rekompensata, ale prowadzimy z nim o jeden i trzy. No i czy to jest skok na podium? Pierwszy w dzisiejszym odcinku. Paweł Wąsek, on nas może pokonać i pokonał nas Paweł. Pokonał nas jeszcze Chore, Ostwald i Peter. Piąta pozycja z sporą stratą. jeden dziesiąty do Harry'ego straciliśmy, ale już sporo do Wąska, Ostwalda, no i zwycięskiego Petera, który zwycięska, zwycięża po dość długiej przerwie. Z Polaków dopiero dwudziesty pierwszy kod, dwudziesty szósty wolny, więc bardzo mało Polaków doszło do drugiej serii. Tak się prezentują, tak się prezentuje podium, na którego nas niestety kolejny raz nie ma. Widzimy się w treningu, jeszcze sobie trening odbędziemy. No i kto by się spodziewał w treningu, również wieje w plecy, ale miejmy, na, za-, miejmy nadzieję, że w konkursie się to odwróci. Czemu mi skacze kosa, ten Kasai, jak go odhaczyłem? Że nie miał tu skakać Kasai, dobra, będzie skakał Kasai, trudno. Yy, to jest trening, może w konkursie <laughs> zniknie i nie będzie startował. Bo jak go odznaczyłem, on nie miał tu startować, a z jakiegoś powodu startuje, ale to nie jest ważne, ale ładny skok, ładny skok w tym treningu. Spodziewałem się, że będzie gorszy, a jednak jest fajnie, sto trzydzieści jeden i pół i pozycja numer siedem. Przechodzimy sobie już szybciutko do kwalifikacji. No a w kwalifikacjach nic się nie zmieniło, również wieje w plecy, więc jakiejś sporej różnicy nie ma. No i też będzie się ciężko skakać, ciężko się skacze na tej skoczni wiatrem tylnym. Ale dobrze, prowadził Jakub Wolny? Nie. Żigajler przed Pawłem Wąskiem. Z wysoką notą i świetnym skokiem.
sto trzydzieści sześć, żeby ich wyprzedzić. No liczę, liczę na taką próbę, która będzie dorównywała im, chociaż to jest bardzo ciężkie skocznie w Trondheim, na której ja definitywnie nie umiem skakać. Ojej, oj, to będzie słabiutki skok. Ojej, oj, punktu K nie przekroczyliśmy. No to było słabe, sto dwadzieścia trzy metry i dopiero trzydziesta pozycja, więc jak to byłoby konkurs, to byśmy weszli. Ale na farcie, no to był słabiutki skok. Hmm, no, oby się poprawić w konkursie, żeby wejść do tej drugiej serii, bo, bo jeśli tutaj coś zepsujemy, to nie wejdziemy do drugiej serii. To się nam bardzo dawno temu zdarzyło. Ja pamiętam, kiedy nie weszliśmy do drugiej serii, ale to musiało być jakoś mega dawno. Bo jak chcemy skoki ostatnio, to już w drugiej. Yy, dobrze, dobrze, trzeba dobry, dobry tutaj skok oddać. Oj, oj. No to wykrakałem, bo nie będzie nas drugiej serii. Totalnie zepsuta próba. dziewięćdziesiąt siedem metrów i ostatnia pozycja. No się nam dawno taka wpadka nie zdarzyła. Dawno się nie zdarzyła, no ale nie będzie nas drugiej serii. I Ostwald prowadzi, czyli Ostwald może kupę punktów odrobić do nas. No i kto wie, czy jeszcze Ostwald nie będzie rywalizował o zwycięstwo w P K. Oby Ostwald nie wygrał. Oby nie Ostwald. Nie. No i wygrał Ostwald. Czyli Ostwald odrabia sto punktów, czyli ta Tytan tylko sto siedemdziesiąt, czwarty wąsek. W ogóle dziesiąty kapustnik, więc bardzo dobrze dla Słowaka. Na Ostwald mnóstwo punktów odrobił, widzimy się w menu głównym. No i proszę Państwa, Od-, Ostwald odrobił w tym odcinku ponad dwieście punktów, bo traci sto pięćdziesiąt dwa tylko do nas, no to jest niesamowite, jak Ostwald szybko odrabia. No i Norwegia w takim wirtualnym Pucharze Narodów nie istnieje w P K, nas wyprzedziła, więc no słaby ten odcinek, ale no co. Yy, subujcie, lajkujcie, to już mówiłem. Będę się z wami żegnał. Do widzenia, no i cześć!